Cześć! W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób dodać nowe pojazdy na stronie etoll.gov.pl oraz w jaki sposób powiązać je z urządzeniami OBU lub ZSL. Jeżeli nie posiadacie urządzeń OBU lub ZSL, zapraszamy na naszą stronę etoll.pl. W pierwszym kroku logujemy się do naszego internetowego konta klienta. Okno wyświetla listę zarejestrowanych podmiotów. My w poprzednim filmie utworzyliśmy firmę TEKOM Technologia. Kliknijmy na niej, a wyświetli się nowe okno z informacjami o firmie. Celem przystąpienia do rejestracji urządzeń należy rozpocząć od dodania konta rozliczeniowego. Wybieramy opcję Utwórz konto rozliczeniowe oraz wprowadzamy dane. Wprowadzamy nazwę konta rozliczeniowego. Jeżeli adres pozostaje bez zmian, wybieramy opcję taki jak adres firmy. Dodatkowo możemy zaznaczyć w tym miejscu zgodę na e-notę, czyli wysyłkę not obciążeniowych mailem. Jeżeli dane kontaktowe pozostają bez zmian, wybieramy opcję Dane kontaktowe takie jak firmy, osoby. Jeżeli dane są inne, możemy uzupełnić je poniżej. Następnie możemy doładować nasze konto rozliczeniowe. Wybieramy odpowiednie konto oraz klikamy na opcji Doładuj. Wybieramy kwotę doładowania oraz dokonujemy płatności. Jeżeli płatność została dokonana, przechodzimy do zakładki Pojazdy, a następnie Dodaj pojazd do konta. W tym miejscu należy wybrać konto rozliczeniowe, do którego przypiszemy pojazd oraz przechodzimy dalej. Wprowadzamy dane pojazdu, kraj, numer rejestracyjny oraz 6 ostatnich cyfr numeru WIN. Po kliknięciu na przycisku Dalej, dane o pojeździe zostaną pobrane z bazy CEPiK. Jeżeli dane nie zostaną pobrane z systemu CEPiK, system przełączy się w formularz ręcznego wprowadzenia danych o pojeździe. W tym przypadku należy przygotować dowód rejestracyjny pojazdu i wprowadzić dane według formularza. Jeżeli pojazd ma hak holowniczy, to należy wprowadzić dane z dowodu rejestracyjnego z pól O1 oraz O2. Pole O1 to dopuszczalna masa całkowita przyczepy z hamulcem, z kolei pole O2 to dopuszczalna masa całkowita przyczepy bez hamulca. Przechodzimy dalej i pojazd jest już dodany. Teraz należałoby przypisać urządzenie OBU lub ZSL do pojazdu. Jeżeli posiadasz usługę e-toll w firmie TEKOM Technologia, dane do urządzenia możesz uzyskać na 4 sposoby. Poprzez zakładkę e-toll w aplikacji www, przy pomocy aplikacji desktop, Poprzez zakładkę e-toll w aplikacji mobilnej oraz przy pomocy biura obsługi klienta tekom. Po uzyskaniu danych należy wrócić na stronę etoll.gov.pl. Tym razem przechodzimy do zakładki Urządzenia. Podajemy uzyskany numer biznesowy, a następnie przypisujemy urządzenia do pojazdu. Urządzenie działa jako lokalizator, jednak aby je uruchomić w e-toll, musimy jeszcze je aktywować. Klikamy na opcji OB, a następnie aktywujemy wysyłanie danych. Moi drodzy, w tym filmie to wszystko. Jeżeli szukacie urządzeń OBU lub ZSL, zapraszamy na naszą stronę etoll.pl.